Witam szanowne grono, cześć, siemano. Po raz kolejny chciałbym poinformować, że na grupie Prace Wykończeniowe tu bardzo często pojawiają się jakieś konkursy, w których warto po prostu brać udział, ponieważ można wygrać. Jakiś czas temu grupa OLX zrobiła konkursik, w którym brałem udział, nic trudnego. Trzeba było po prostu gdzieś tam polajkować, coś udostępnić, było losowanie, no i wygrałem, ale nie wiem co, nie mam pojęcia. Przyszła dzisiaj paczka do mnie, taka, także sporo. I postanowiłem podzielić się z wami tym, co jest w środku. Także zaczynamy. Kartonik otwarty i wyciągam po kolei. Koszulka. Zdecydowanie koszulka. Koszulka, od razu ją może rozpakuję. Z napisem. <laughs> Bardzo fajna. Znowu mówię fajna, ale skoro coś jest fajne, to trzeba to nazwać po imieniu. Notatnik. Krótka smyczka, bryloczek. Długopisy. Co wy tu ma? Oni chyba wiedzą, co ja lubię. Kawa. Kawa, moi drodzy. Takiej to jeszcze nie piłem, więc uwielbiam takie prezenty. Następna rzecz w kartoniku. No nie mogło być inaczej. No nie mogło być inaczej. Zacznijmy dzień razem. To jest to, co tygryski lubią najbardziej, nie? Co my tu mamy dalej? Zobaczcie, bluza. Bluza Polar. Rozmiar L. Ja się raczej nie zmieszczę, ale chociaż, o, duża jest. Nie wiem, czy brzuch mi wejdzie, ale bluza jest bardzo fajna. Znowu. Z kapturkiem. Jedziemy dalej. Torba OLX-u. No i coś tu pływa. Coś tu pływa.
Polskie piwo rzemieślnicze Fajrant. Ja nie piję, ale na prezencik, jak ta lala. Będzie pan zadowolony. Słuchajcie, to by było na tyle, krótko, ale zwięźle. Paczuszka to jest wypełnione, zobaczcie, elegancio. Także nie potłukło się, nie pobiło. Wszystkie cztery są.
Raczej
Mocno umocowane. Synek mi tu podpowiada. No ja jestem zadowolony, słuchajcie. Gadżety bardzo fajne. A tak naprawdę wystarczyło tylko napisać komentarz, udostępnić ich posta i to wszystko. Także zachęcam wszystkich jak najbardziej do brania udziału w tego typu przedsięwzięciach, tego typu konkursach, bo to naprawdę niewiele kosztuje, a słuchajcie, gadżetów czasem bardzo przydatnych, czasem mniej przydatnych, ale rzeczy, które przydają się nam na co dzień do chociażby robienia zestawienia materiałowego, do zrobienia jakiejś tam szybkiej kalkulacji. Mamy pod ręką notatniki, mamy długopisy, mamy ołówki, mamy nożyki, a to wszystko tak naprawdę tylko dlatego, że jeden drugiemu powiedział, że jest coś takiego jak OLX, że jest coś takiego jak Fixly i to tyle, bo na tym to polega. Miłego dnia Wam wszystkim życzę, do zobaczenia, pamiętajcie, grupa Prace Wykończeniowe, wbijajcie, szukajcie mnie tam, Koliber, Michał Krause, na razie.